Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja nie przedłużając przechodzę do filmu. I dzisiaj znowu gramy w Minecrafta w moim nie świecie z Kiso. Jak oglądaliście mojego shortsa, to wiecie, że znaczy mam dwie informacje, jedna dobra, druga zła. Ale mam lagi. Znaczy w sumie mam trzy złe, znaczy w sumie mam dwie złe, jedną dobrą. Dobra, pierwsza zła informacja, będą bardzo rzadko filmy, bo widzicie, jakie mam lagi i po prostu w takich lagach się nie chce grać. Chyba rozumiecie. Chwila jest lepiej, chwila jest gorzej. Więc dobra. Druga zła informacja, Kiso odszedł z mojej drużyny, już nie będzie nigdy na żadnym filmie, więc pożegnajcie Kiso. I to jest koniec Kiso oficjalnie. A dobra informacja, wleciały dwie nowe piosenki, wlecą na kanał. Będzie shorts, w którym wszystko powiem o nich. Ała. Dobra, jak widzicie, mam wszystkie swoje rzeczy. Mam motykę, mam kilof, mam siekierkę i mam mięso. Ała, dobra. Dobra, mam całą żelazną zbroję. Mam 18 żelaza i 11 węgla. I 0 diaksów. Ej, może chwilkę poczekamy. Jak będzie lepiej, to się zobaczymy. Dobra, widzowie, już jestem. Miałem przerwę chyba, nie wiem, z 5 minut i nic się nie polepsza. Więc na razie będziemy grali na takim czymś. Sorry widzowie, ale filmy z gier może będą raz na tydzień. Zależy, jak się to naprawi. Patrzcie, jak się kopie. Okej, jak widzicie, farma nam nic w ogóle nie urosła. Dobra. Bardzo mnie też długo nie było na tym serwerze. Okej. A zawsze tak będzie. Tu, tu, tu. Tun, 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 tun. Ej, w ogóle chcecie, żebym ja mieszkał w mojej tajnej bazie? W tej pod wodą? Możecie sobie zobaczyć odcinek, gdy ja w ogóle robiłem. Patrzcie, możemy teraz do niej pójść. Bardziej to zlagowanie pójść.
O, jest dalej NZ. Są dalej skrzyneczki. Okej, chyba nic się tutaj nie zmieniło. Też mam mega dużo drewna tutaj. Sorry, ale ja wam mówię, ja nie dam rady grać na takich lagach. Sorry, może to będzie ostatni odcinek z takimi lagami. Nie wiem, ale ja nie wiem, czy ja mam skończyć z YouTube'em, czy co mam zrobić. Albo <laughs> będę musiał kupić w ogóle nowy komputer. No patrzcie, nawet nie postawię tego dobrze na bloku. Ała, ej, to boli, mam takie FPS-y. Mam chyba 2 miliony FPS-ów. Nie wiem, ale mam bardzo dużo, przecież ja zawsze miałem 1, 2, 0. Patrzcie, widzicie, jak ja chodzę? Okej, idziemy spać. Widzieliście tą zlagowaną kamerkę? Nie wiem, co się dzieje, ale ja tak nie dam rady grać. To jest początek odcinka, ja już chcę go skończyć. Ja, wiecie, że ja nie dam rady tak grać. W ogóle mam strasznie dużo mięsa, jakbyście nie widzieli. Nauczyłem się włączać kreatywa, wyłączać, wpisywać komendy, więc to też wiecie. Nie wiem, czy na ten serwer ktoś dołączy. Dobra, idźmy na naszą wieżyczkę. O, sorry widzowie, ja też to mam. Ja go nie pokonam przecież. No przecież nie pokonam. Coś się dzieje. Zabiję go? Zabiję go. Okej, mój pierwszy mobek zabity na takich lagach. Jej, widzowie, osiągnięcie. Zabiłem szkieleta na, nie wiem, 150 FPS-ach. Ała. Dobra. No nie wejdę przecież tutaj. No przecież tutaj nie wejdę. O! No serio, wy nie wiecie, jak się ciężko na tym gra. Znaczy, jest git dla mnie, no wiecie, są tylko opóźnienia, ale wszędzie to chodzi tam, gdzie ja chcę. Ale po prostu ta kamerka mnie wkurza. To opóźnienie mnie nie wkurza. No właśnie, to. Że ja nie ruszyłem, a spadłem. To mnie mega wkurza.
Ogólnie w tym miejscu będzie mój domek. Tutaj. No, żeby to wyglądało ładnie, to postawię to, co zniszczyłem. Sorry, że jestem taki cicho, ale mi się chce płakać, no. Komputer za 10 koła. No i chuj z tym komputerem. Przepraszam, że tak mówię, ale... O, ja nawet nie pamiętałem, że to mam piecyki. Ała! Wy nie wiecie, jak to mnie boli. No i nawet tego nie przeskoczyłem. No bo nawet jakbym skoczył, to mnie to opóźniło, więc... O. Nie wiem, to będzie może max 10 minut odcinka, bo nie dam rady. Pierw musimy w ogóle pokopać kobla. Patrzcie, nie wejdę! I naprawiło się. Patrzcie! Ej, wy to widzicie? Wy to widzicie? Działa! Oj, już nie działa. Jak przez chwilę działało, to już nie działa. Okej, czyli już na pewno wiem, że to są lagi. O, znowu działa. Znowu nie ma. Nie, znowu przez chwilę. O, nie ma. Okej, to kopiemy, póki nie ma lagów. Szybko. Dobra. Stack kobla. I idziemy jeszcze po drewno. Pum, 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 pum. Znaczy dzisiaj na pewno ogarniemy materiały na budowę, wiecie, domku. Kurde, okej, dobra. Na razie jak nie ma lagów, to ja to szybko kopię nawet. Wiecie, nie robię pochodni, nie robię nic. Ja chcę to jak najszybciej wykopać, póki nie ma lagów. 9, dobra. 61. 60, dobra, równe 64. Okej, dobra. Więc wybiegamy. O nie, znowu się zaczęły lagi. Nie patrz tobie na ręce. Okej. Kurde! A, ja zapomniałem, jedna piosenka będzie miała chyba tytuł Impreza, a druga jeszcze nie wiem. Wiecie, wszystko będę mówił w shortsie, który na pewno wyjdzie za niedługo.
Dobra, stack kobla. I może nawet dzisiaj zaczniemy budować, jak dalej tak będzie. I nie będzie takich laginsów, to dalej będziemy budowali. Okej, widzicie chyba, że jest o wiele więcej. Znaczy o wiele lepiej, okej. Dobra, znowu się troszkę zaczęło. Okej, w sumie to te patyki i to jabłko tutaj mogę schować. I chodźcie na razie szybko po drewno. Okej. Dobra, są troszkę, ale nie aż tak bardzo. Z tego drewna robimy. Bo jest go więcej na pewno. I stack tego potrzebujemy. Nie desek, stack zwykłego. Stack pni. I przecież chyba cała siekierka nawet padnie. Nie, my musimy iść na pewno do kopalni. A przecież widzicie, mam żelazne rzeczy. Zmarnowałem to na żelazną zbroję, sobie nie zostawiłem na takie te. Kurde. I ja po prostu nie robię mieczyków. Kurde, znowu. Dobra, może to za chwilę przestanie. Wiecie, to zawsze zależy, jak właśnie będą te lagi. O, nagle znowu zniknęły. Okej. To może się troszkę da jednak grać. Szybko, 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 szybko. Dobra, mamy 30, znaczy 23, znaczy 24. Okej, lecimy dur. W ogóle chcecie więcej filmów z Bedwarsów? Chcecie film z tego Box PvP, którego kiedyś nagrałem. Jak dobrze wiem, to są dwa albo trzy filmy z Bedwarsów i jeden z właśnie tego boxa. Ale to jak ja mam grać Bedwarsy na lagi, to ja nie gram tych Bedwarsów. Okej. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Danny Don Jin. Daddy G, Daddy Jun Jin. Jun, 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 jun. Jun, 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 jun. Okej, sadzimy drzewka. Mamy 45. No nie na następnym filmie, bo na następnym filmie robimy domek. O, znowu są te lagi. Jak zrobimy domek, to idziemy kopać diamenty na live'ie. Mogę siedzieć 2 godziny w tej kopalni, żeby znaleźć te diaksy. Dobra. Ja nie chcę tak kopać na lagach. Halo, naprawisz się znowu dla mnie? Ale tak na sekundkę.
Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, dwa, okej, to sobie te dwa od razu przerobię. Żeby był równy stack, okej. Okej, jak widzicie, był taki lag, że mnie przez chwilę nawet wywaliło. Nie robiłem cięcia, no bo widzicie, od razu się to naprawiło. Robimy trika, jak nie będzie lagów. O, widzicie? Esunia, udało się. Dobra, to dajemy tutaj. Dobra, to później skopię, bo to bardzo nieładnie wygląda. Okej. Jak widzicie, mamy jeszcze 18 żelaza, dobra. No mamy zbroję, mamy stack tego i mamy... No patrzcie, wszystko na wyczerpaniu, żelazny kilof i żelazny siekierka na wyczerpaniu. A cała żelazna zbroja w ogóle jeszcze nie zużyta. Jest chyba zostawiona na smoka albo coś takiego. Nie wiem, na jakąś taką ważniejszą walkę troszkę. Gambary, gambary. Gambary. W ogóle wolicie, jak ja robię filmy czy shortsy? No te ostatnie filmy, te ostatnie shortsy wakacjowe, no i to tam z czarną dupą, no nie były za fajne. Też was rozumiem. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Ej, wiecie, że chyba niszczycie, to nie może wypaść sadzonka, czy może? Nie wiem. Ej, był bardzo niefajny dźwięk zlagowania. O, jest sadzonka. O, i się znowu tak grubo zlagowało. Ej, czy mi się wydawało? Czy był środek dnia i gdy zaczęły się lagi, to nagle ten, widzicie? Okej, przynajmniej zdążyliśmy to nazbierać. To ile trwa dzień w Minecrafcie? Weź ktoś napisz, jak wie. W sumie to ja nawet nie wiem. 5 minut? Okej. Ale dźwięk zlagowanych drzwi. O, dobra, naprawiło się na chwilkę. Okej, to to przerobimy. Dun, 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 Okej. Dobra, stack 4, okej. Mamy węgiel, no to węgiel damy tutaj. Okej, i chodźmy spać. Uuu, uuu, diamond! Okej. Dobra, no i co, widzowie? Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Nazbieraliśmy te materiały, które chciałem. Powalczyliśmy z lagami, powiedziałem wam o piosence. No i co, poczekaj, jeszcze wam powiem, którego będzie piosenka. Jaki dzisiaj jest dzień. Czekajcie, już szybko sprawdzę. Sierpień czy wrzesień? 7 sierpnia? Czekajcie. Jaki dzisiaj jest dzień?
Dziś jest środa.
Środa, 7 sierpnia, dobra. To 7, dzisiaj jest 7 sierpień, jest środa, rok 2024. Więc tak. Piosenka, już wam powiem, kiedy będzie. Piosenka będzie otóż to 10 sierpnia o godzinie 15. 10 sierpień o godzinie 15 i wam powiem, będą dwie piosenki. Jedna jest zapowiedziana, a druga może być przed, może być później. To będzie niespodzianka, więc wyczekujcie. Dzisiaj jest środa, 7 sierpień, rok. No dobra, nie będę mówił roku. 10 sierpnia piosenka, godzina 15. Wbijajcie, nie wiem, kiedy prezent. Więc co? Łapka w górę z dzwonem, a ja kończę ten filmik, popatki.